Zespół Tańca Ludowego Leszczyniacy podsumował w sobotę trzydniowe obchody czterdziestolecia działalności. Zrobił to w sposób dla siebie właściwy i jedynie możliwy, czyli wielkim koncertem na Placu Konstytucji trzeciego maja. Na scenie wystąpiło dwustu tancerzy i muzyków. Bartłomiej Bałaban, członek zarządu województwa lubelskiego, uhonorował Zespół Tańca Ludowego Leszczyniacy złotą odznaką Zasłużony dla województwa lubelskiego. Beata i Lech Leszczyńscy odebrali medale pięćset pięćdziesięciolecia województwa lubelskiego za zaangażowanie i wkład w rozwój regionu oraz zachowanie jego tożsamości kulturowej.
W imieniu Zarządu Województwa Lubelskiego, w imieniu marszałka Jarosława Stawiarskiego z, z wielką wdzięcznością mam zaszczyt wręczyć Zespołowi Tańca Ludowego Leszczyniacy odznakę honorową zasłużony dla województwa lubelskiego. Jest to złota odznaka, bo jakąś inną odznakę moglibyśmy jako województwo przyznać, pogratulować, ale przede wszystkim podziękować.
Na koncertowej scenie prezentowały się czteroletnie maluchy, uczniowie szkół podstawowych i średnich, studenci, a także osoby w wieku pięćdziesiąt plus, którym wciąż niestraszny jest wysiłek związany z dynamiką ludowego tańca.